Okej, continue game, recent save. Teraz idę ulepszyć Freddy'ego, tak? Dobrze mówię? Dobra, kurwa. Jestem, wiem, gdzie jestem. No idę ulepszyć Freddy'ego, no. Każdy pisze, żebym robił co innego, kurwa. Naprawdę nie jest to takie łatwe, uwierzcie mi.
Welcome to parts preparing for upgrade procedure. You may now enter the protective cylinder.
O kurwa, czekaj, to ja sobie, wiesz co? No kurwa. Przecież jak ja zjebię save'a, to muszę znowu 20 km zapierdalać. No stary.
Now connect the throat wires to the replacement voice box.
Co? Co pierwsze, co pierwsze, co pierwsze? Co pierwsze? To jest potem, a to jest na końcu. Co pierwsze? To jest to? Ten? Ja pierdolę.
Well done. Return the chest plate and firmly lock it down with the bow tie.
Uff.
Looking spiffy. Commence testing phase.
Skup się, Max. Niebieski. Niebieski. O, dobry pattern. To mi się podoba. Taki pattern może być zawsze. A, zjebany. Kurwa, jakie dźwięki wydaje. Już? Koniec?
Testing phase complete. Activating safety protocols.
Jest! Udało się! Left mouse button to use Chica's voice box to stun the other anim... Okej.
Yuri, this upgrade, it was Chica's. Please be honest. How did you get it?
Dobra, morda, nawet nie wiesz, co przyszedłem.
When I was in the kitchen earlier, she fell into some sort of garbage smasher.
Is she okay?
Nie.
Well, she's still functional.
That is a relief. With this new voice box, I should be able to make a vocal pitch that will stun animatronics.
Utknąłem, kurwa, no! Czemu ta gra mnie tak denerwuje? Drzwi w prawo, potem max lewo, okej. Czyli te drzwi. Potem max lewo, czyli tam. No tutaj, ja wiem, gdzie jestem nawet.
Przestań pisać, że nie tutaj, no wiem, że tutaj. Patrz, tutaj wychodzę i jestem na środku. Oszuście. Okej, idę do Roxy Raceway. Czyli idę tam. Rozumiem, że to jest tutaj, tak? Kurwa! Ja już nie chcę do ciebie wchodzić nigdy, jak to tak wygląda.
Gregory, be careful. This elevator does not appear to follow any safety protocols. I do not think it can survive more than one trip.
Kurwa, to jest pytanie, are you sure? To jest. Dobra. Lecimy, napierdalamy się. Czaisz? Mam nadzieję, że czaisz, bo ja sam się nie będę napierdalał. Ty, ale muza przyspieszyła, aż nie podoba mi się to. Boję się, boję, a ty się boisz? Ja się w kurwę boję. Ej, muza mi się zepsuła, nie podoba mi się to. Napraw szybko, boję się w chuj. Chodź. Co tu się dzieje? O kurwa. O nie. Gdzie moja latarka, kurwa? Jak wyglądasz, pokaż mordę. Nie fajnie. Chodź się podładujesz, bo czuję, że się wypierdolimy parę razy tutaj. Nie wiem, tak piszecie, kurwa, on nie wie, on nie wie. Czego ja się tu niby mam bać? O kurwa. Chyba to jest droga w jedną stronę. Pomożesz?
I know what this is. I have been here before. She brought me here. I found myself for the first time when I cleared the path. I did not want to, but I had no choice. Now I have a choice. I have changed. My friends are here. They are so angry, confused. But I can protect you. I am not me.
Co? Co ty gadasz?
Kurwo! Mów! No chodź kurwa na solówek, jesteś taki cwany. No kurwa, no... Oj, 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 spadam, nawet nie wiem jak. Mam nadzieję, że... Aaaa! Za jakie pizdy? Za co? Kurwa, co zrobiłem nie tak? Ja dopiero schodziłem na dół. Własny ziomek mnie wydymał. Ty kurwo. O Jezu, teraz wszystko od nowa. Dobra, chodź tu kurwo. Gdzie jesteś? Chodzę do ciebie. Masz mi teraz ograć to.
Wysłyłam ostatnie moje pieniądze, chociaż na IG zapraszam, pozdro.
I know what this is. I have been here before. She brought me here. I found myself for the first time when I cleared the path. I did not want to.
Co ty robisz? Co ty robisz?
I had no choice.
Co robisz?
Now I have a choice. I have changed. My friends are here. They are so angry, confused. But I can protect you. I am not me.
O ty kurwo, dobra, napierdalamy się. Chodź tu kurwa, nie ma problemu. Własny ziomek mnie sprzedał. Ty kurwo. Wypuść mnie już, najebie cię zaraz. A nie, jesteś ze mną.
Him?
Halo, co mam zrobić?
What was that? Are you okay?
He is trying to take control of me. I do not think I can fight it for long.
He? What is that thing?
Ja cię zostawiam, w chuju cię mam, ty mnie sprzedasz. Ja już kurwa... Jak to nie tędy? Ty mnie sprzedasz, na 100% mnie sprzedasz. Ja mogę... O kurwo! Jebana. Kurwa, jebany sprzedawczyki, kurwa, nikomu nie można zaufać. Każdy kurwa ziomek cię sprzeda. No już kurwa.
But I can protect you.
Chodź się kurwa napierdalać.
I am not me.
Stop him.
What was that? Are you okay?
Generalnie to jest chyba najbardziej wkurwiające w robieniu zakończenie wiedź powodzenia Maxi Blood Try.
Is trying to take control of me. I do not think I can fight it for long.
He? What is that thing?
Kurwo. Nie mam tu save'a, nie? Do ciebie nie podchodzę, ty jesteś niebezpieczny.
It's Roxy! What do I do?
The doors will not hold her. Hide!
Kurwa, pal się. Jebana. O kurwa, co tu się dzieje, ty? Wypierdalasz też. Ty się pal. Ty wypierdalasz. No co kurwa? Oj kurwa! Zostaw, zostaw! Zostaw! Zamknąłem ci drzwi! Ej! Myślałem, że jak zamknąłem jej drzwi, to znaczy, że nie wejdzie. No nie wiedziałem, że mam się schować. Myślałem, że to jest jak w FNAFie pierwszym, że sobie zamykam drzwiczki i mam wyjebane na chłopa. Mam nadzieję, że Fred mnie nie wyrucha.
Stop him.
Pal się, kurwa.
What was that? Are you okay?
He is trying to take control of me. I do not think I can fight it for long.
Gdzie ja mogę się chować? Tu.
He?
Tutaj?
What is that thing?
A tak. Nie ma innych miejsc, nie? Chowania. Nie, nie ma. O kurwa, go tu nie ma! Kurwa! No przecież ona oszukuje! Jak ona mnie widzi? On chce już mnie zajebać, generalnie. Ten ziomek chce mnie zakurwić. No zostaw mnie! No wypadł stąd, kurwa! Ile tu możesz siedzieć? Jak mam klikać przyciski, jak on chce... Jak tu jest Roxy? W jaki sposób mam klikać te przyciski? Dobra. O kurwa, zostaw! On chce mnie... Oj, oj, oj. 2 na 1? Ty kurwo. Tak myślałem. O kurwa, zostaw!
On cię chroni, on cię chroni, zajebiście mnie chroni. Masz wejść do Freda i ją aha, jak się odstrasza? O kurwa, dobra, już wiem jak.
I know what this is.
Okej. Tu otworzę, bo w ogóle
It's Roxy! What do I do?
The doors will not hold her. Hide!
A mogę go spalić? A nie, czekaj. Ja tego nie używam. Idę tu. Gdzie jest ten ziomek teraz? Pal się, kurwa, pal się.
Watch the vents!
Jak to watch the vents? A, się wkurwił. Co tam jest, Monty? Jebany Monty, przecież on nie żyje. Jak wy kurwy jeszcze przeżyliście to wszystko? No halo, co teraz, ziomek? Kurwa, co jest? O kurwa. Kurwa. Ej! O kurwa, na ław. Ładujesz się czy nie? Ładujesz się czy nie? No ładuj się! Kurwa! No, ziomek! A no chociaż mogę wyjść stąd? O, ładuję się. O kurwa.
Suchar siedzi skulony pod biurkiem, musisz podejść i go
O! Nie! No kurwa! Co? Jaki to jest unlucky kurwa timing? Szmato jebana, no! Czemu on się tyle ładuje? Czemu on się tyle ładuje? Tu jest jakaś macka mi kurwa macha, nie wiem, nie wiem. Macka mi wyszła, lata mi. Czemu ta kurwa Fredowska mnie trzymała tam aż tak długo? A tutaj. Oj! Kurwa! No chyba se kpić ze mnie, co teraz mnie wywaliłeś! Puszczaj! A ty wypierdalasz. No, co? Co? Co jest? Co teraz? Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Wypuścił mnie, wywalił mnie kurwa ze środka. Ten pierdolony Freddy wywalił mnie ze środka, rozumiesz to? Nie wiem, ja już wolę ending kurwa, gdzie go zostawiam w środku i niech zdechnie, naprawdę ten Freddy jebany.
To nie działa. Aha, kurwa, to ona robi moonwalka teraz się okazuje. Zajebiście, fajna gra, ona moonwalka se potrafi zrobić. Co teraz? No rób to! Chcę cię spalić. No dawaj.
Watch the vents.
No pal, kurwa! Pal się! Zrobisz coś? Nie wiem, ta gra jest dziwna. Sięgam. A, poszedł se. <laughs> Kurwa. Gdzie? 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 Tu jest dziwka. Żyjesz? Żyjesz.
It's Roxy! What do I do?
The doors will not hold her. Hide!
Kurwa! Zjebałem. Nie! Nie! Co ty robisz? Co ty kurwa robisz z tym Freddym, jebana szmato? Nie chce mi się już, kurwa. Ładować się poszedł, kurwa. Poszedł się ładować, ładować się, kurwa, poszedł. To na chuj mi mówisz, żebym się schował w tobie. Na chuj mi to powiedziałeś. Okej, dobrze idzie. Może będzie? Może to jest ten ranik? No nie mam jak go palić. Jak on nic nie robi, to go się nie da spalić, widzisz? Kurwa, ty. Dobrze idzie. O kurde, nie! Węd mi się rozjebał. Szybko, ile mi zostało jeszcze? Powiedz, że z 30 sekund. No co jest? Co tu się dzieje? Ładuj się, kurwa, ładuj się, ładuj się. Szybko! Szybko, szybko, szybko. Jak ja nie muszę z nim wchodzić? O kurwa. Nie no, sobie kpisz ze mnie chyba teraz. O, zajebiście, no. Fajnie, kurwa. Kurwa, no kurwa! Co miałem zrobić? Co kurwa miałem zrobić? Co miałem zrobić, kurwa? Co miałem zrobić? On sam chodzi się ładować. Naprawdę?
I did not want to, but I have.
<laughs> Dobra, to jest ten run, generalnie. To już na 100% jest ten run. Co teraz? Ładuj go już, sam się pójdzie naładować, tak powiedzieliście. Tak? Pójdziesz sam?
Watch the vents!
Co teraz, co teraz, co teraz? Pójdziesz się sam naładować? No dawaj, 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 Springtrapik, no. To jest. To jest. Pal się. Okej, teraz muszę patrzeć drzwi samemu, nie? Już mi nie powie. Chyba nie? Co cię kurwa bawi? On! Kurwa, jaki jest sens tej pierdolonej śmieciowej gry, no? Jaki jest sens? Nawet... Nie, ja nie mam wpływu na te losowości, co się dzieją, kurwa. Naprawdę nie mam na to wpływu. No! No chyba cię popierdoliło, człowieku. No kurwo! Co mnie wypuszczasz? Co ty robisz? Co ty kurwa robisz? Sobie jaja kurwa ze... Ładuj się, grzecznie się ładuj. A potem wyjdziesz? Nie, zostaw, proszę, nie ma mnie tu. No wyjdź już, kurwa, potrzebuję wejść. Już ten gostek mnie troluje, no. Co mam zrobić? Jak mam, kurwa, wejść do Freddy'ego, jak on się ładuje milion teraz? Jak za łóżko? O kurwa. Szczerze jest mi przykro, kurwa. Jest mi kurwa przykro, szczerze. Czekam, aż ta kurwa jebana naładuje. Czekam i czekam i czekam. A on po tym jak wyjdzie, idzie mnie zajebać. Nie wiem, najgorsze, że ten Freddy sam mnie sprzedaje, kurwa. On mnie wypuszcza w najgorszych momentach. On...
Look out, it's Chica.
W najgorszych momentach, kiedy kurwa potrzebuję go, on mnie zostawia.
Shut the doors!
Fajnie. Co teraz? Nie gram w to! Wyjebane mam, nie będę w to grał, kurwa. Nie będę w to grał, nie będę w to grał. Jeżeli ja palę gościa i nieważne co zrobię, ziomek mi wyskakuje. Nie gram w to. Daję AT4, w chuju to mam. FNAF kiedy indziej. Wypierdolone w to mam, naprawdę. Idę kurwa nową postać zobaczyć.
Gra dla śmieci jebanych. Co za kurewska gra, no rozumiesz, w tej sytuacji, nieważne co bym zrobił, to wyskakuje mi ten śmieć. I nie wiem czemu, nie wiem czemu, nie wiem co zrobiłem, nie podszedłem do macki, chuj wie, tak szczerze. Chujowa, nie? Chujowa jest mechanika Eleven.
Co by tu nie mówić, ale Steel Wool ma już swoją historię ze słabymi mechanikami na finalnych bossów.
Jest mega chujowa ta mechanika.
Nie wiem, jakby fakt tego, że możesz wejść do schowka Freddy'ego i że on cię wyrzuca nagle po chwili, a potem idzie się ładować,
No, chujowe, nie? Ale mega chujowa mechanika.
to nie ma żadnego powodu, żeby nie móc się schować w nim, chyba że jest pod atakiem.
Dobrze. Dobrze gadasz. Ale zajebista mechanika. O kurwa, ale się chce grać w tą grę, co?
Wow. No i znowu.
A czemu on nie ma żadnych macek? Dlaczego?
Rozjebana jest ta gra. Ta gra jest rozjebana.
Tak, brawo! Jesteś koksem! Jesteś kurwa świetny. Te twoje słowa są tak piękne. Ale super gra. Brawo, Eleven. Masz rację. Wyzywajmy tą grę razem. Co mówisz? No powiedz prawdę o tej grze. Powiedz. Widać, że jesteś wkurwiony jako pewnie wyjadacz FNAFa.
To jest true ending. To fajnie, bo jest kurwa najgorszy ze wszystkich.
Ależ...
Jest beznadziejny. Absolut boss fight jest beznadziejny. Build-up był fajny do tego. Build-up był zajebisty. Boss fight jest beznadziejny, ending jest kurwa beznadziejny.
Pięknie. Masz rację.
Wściek. Niczym się tak nie zawiodłem w tej grze jak tym endingiem.
Tak! Ja też się nie zawiodłem bardziej niż tym endingiem.
Czy to jest ucieczka na 1000 sposobów i teraz nagle odkrywasz największy sekret tej gry, schodzisz w największe otchłań. O, Springtrap to ta postać, którą znam od kilku gier. Cześć, papa, na razie, spierdalamy.
Mhm. Dokładnie tak to wygląda. Też jesteś wkurwiony. No wiem, no. No sorry, tak to taki mamy klimat, kurwa, no.
To jest kurwa beznadziejne.
Tak nas wydymali, no wydymali nas.
Czułem się lepiej nie przechodząc tego endingu. Czułem się lepiej nie przechodząc tego endingu.
No ja też się czułem. Też się czułem lepiej, nie wiedząc o nim.
Wow. Nie wiem, napiszcie, co wy sądzicie o tym zakończeniu. Tylko słuchajcie, jakby bądźmy szczerzy, bo często jest tak, że ja powiem jedną rzecz, potem 50
Chujowe. Tragiczne. Tragiczne zakończenie, znam ten ból Eleven. Dobra, dzięki Eleven. Ważne, że mamy opinię eksperta, kogoś, kto zajmuje się FNAF-em od chuj wie, nie pamiętam kiedy. I co? Pa, pa.